Elden Ring dostępny na konsolach Xbox Series X i S daje graczom mnóstwo powodów do radości, ale w grach od From Software najważniejszą rolę odgrywają walki z bossami. Pomyśleliśmy więc, że przygotujemy krótki ranking tych, z którymi do tej pory się zetknęliśmy. Uwaga zmatowieńcy, przed wami spoilery. Elden Ring to gra, w której określenie łatwy może być nieco mylące, ale z pewnością znajdziemy w niej kilku bossów, którzy są mniej groźni od pozostałych. Weźmy na przykład jedną z powracających postaci w grach od From Software, jaką jest Łata. Po pierwsze, jak bardzo przerażający może być ktoś o imieniu Łata, a po drugie, w rzeczywistości jest on tylko w połowie tak groźny, na jakiego wygląda. Wystarczy zbić 50% jego paska życia, żeby się poddał. I chociaż w soulsowym podręczniku raczej nie występuje pojęcie litości, to jeśli pozwolicie mu przeżyć, będzie pełnił rolę kupca, od którego będziecie mogli kupować przedmioty, w tym jeden, który szczególnie przyda się w walce z późniejszym przeciwnikiem. Ale do tego jeszcze dojdziemy. Boss, którego spotykamy w sekcji samouczka, też jest łatwy do pokonania. Żołnierz Godrika to potężny, niezbyt gibki facet, który wymachuje ciężkim mieczem, co sprawia, że bardzo łatwo odczytać jego ruchy. W dodatku ma mało punktów życia, więc ginie po zaledwie kilku trafieniach. Troll kamienny kopacz, którego znajdziecie w tunelach Pogrobna, sprawia podobne trudności, aczkolwiek fakt, że wasze ataki odbijają się od jego kamiennej skóry, oznacza, że nie będziecie w stanie wykonywać kombosów w walce wręcz, więc upewnijcie się, że każde uderzenie jest celne. Najlepiej sprawdzają się ataki pojedynczymi szarżami z przytrzymanym RT lub użycie wojennych popiołów z LT. Człowiek bestia z Farum Azula ma o wiele bardziej przerażający przydomek, ale jest kolejnym przeciwnikiem, którego można łatwo przechytrzyć. Wystarczy zbliżyć się do niego na tyle, by uruchomić jego kombosy, a następnie cofnąć się lub odturlać, by uniknąć obrażeń, a zyskacie małe, ale czyste pole do ataku po zakończeniu jego sekwencji ciosów. Wyprowadźcie kilka mocnych ataków za pomocą przycisku RT, a wkrótce będziecie mogli nazywać się pogromcami bestii. W katakumbach Burzowego Podnóża spotkacie pierwszego ogara pogrzebowego Złotego Drzewa. Na szczęście pies, który szczeka, nie gryzie aż tak bardzo, bo z jego pyska leci strumień płonącego ognia, więc starajcie się trzymać od niego z daleka. Te ogary, które są podejrzanie podobne do kotów, pojawiają się także w kilku innych lochach i katakumbach, czasem w irytującym towarzystwie innych mniejszych przeciwników, takich jak gobliny. Jeśli jednak zaatakujecie go kilkoma ciosami, a następnie wycofacie się, pamiętajcie, gdy będzie unosił się w powietrzu, koniecznie wykonajcie szybki unik za pomocą przycisku B, w mig nauczycie go sztuczki zdechł pies.
Strażnik grobów to kolejny dość prosty boss, na którego natkniecie się w katakumbach. Ma w swoim arsenale dość paskudny atak obszarowy, który polega na wymachiwaniu bronią, ale jeśli będziecie na to uważać, powinniście być w stanie wygrać ten pojedynek. Zakładając, że nie cierpicie na mięczakofobię, powinniście być w stanie bez problemu poradzić sobie też z przywołującym duchy ślimorem. Ten nikczemny przeciwnik używa samona, po czym staje się niewidzialny, ale jeśli rozejrzycie się za świecącym ślimakiem kręcącym się po kątach, możecie go zaatakować i zdemaskować jego prawdziwą postać, po czym szybko zlikwidować. Ktoś zamawiał ślimaczka w sosie czosnkowym? Miranda, którą spotkacie w jaskini Tomsward, to naprawdę toksyczna istota. Najlepiej pogodzić się z tym, że zostaniecie tu otruci, ale jeśli będziecie trzymać się ścian, to przynajmniej unikniecie jej piorunujących ataków obszarowych. Gracze posługujący się magią powinni przygotować sobie zaklęcie, takie jak leczenie trucizny, żeby móc uleczyć się szybkim naciśnięciem bumpera, podczas gdy gracze walczący wręcz powinni starać się okrążać Mirandę i zadawać potężne ciosy. Łuskowaty wynaturzeniec to kolejny stwór o bardzo niemądrej nazwie, z którego możecie się śmiało nabijać. Już z daleka widać jego ataki, co ułatwia sprawę, zwłaszcza jeśli przywołacie popioły, które odwrócą jego uwagę, a wy będziecie mieli wystarczająco dużo zręczności, żeby wykonać skuteczne uniki. Ostatni na naszej liście łatwiejszych przeciwników jest szalony dyniogłowy. Wyglądem przypomina postać ze Snoopy'ego i patrząc na to, jakim jest wojownikiem, możemy śmiało powiedzieć, że nie jest wart złamanego grosza. Popioły samotnego wilka świetnie się tu sprawdzą, ponieważ odwrócą uwagę bossa i ułatwią wam wyprowadzenie kombosów. Może was kusić, by walnąć w tę wielką lśniącą dynkę, ale w ten sposób przeciwnik otrzyma o wiele mniej obrażeń, więc atakujcie ciało, unikajcie ataków z góry, a z pewnością zamienicie go w pomarańczowe pire. A jeśli udało wam się przebrnąć przez te walki praktycznie bez szwanku, to gratulacje, w nagrodę czeka na was grupa znacznie trudniejszych przeciwników do pokonania. Zanim przejdziemy do prawdziwych mocarzy, z którymi mieliśmy do tej pory do czynienia, jest kilku bossów, którzy plasują się gdzieś pomiędzy wspomnianymi wcześniej nieborakami, a prawdziwymi koszmarami. Jednym z takich średnich bossów jest lwiwy naturzeniec. Ten koci koleżka jest bardzo agresywny i stosuje podstępną kombinację szybkich i wolnych ataków, które mogą was zaskoczyć, jeśli nie będziecie się pilnować. Blokowanie na niewiele się zda, nawet jeśli macie porządną tarczę, więc skupcie się na unikach i szukajcie okazji do ataku, kiedy skoczne ataki wynaturzeńca sprawią, że opuści gardę. Adan, Złodziej Ognia, to kolejny dość trudny przeciwnik, którego można znaleźć w wiecznym więzieniu złoczyńcy, tych opcjonalnych portalach w kamiennych basenach w południowej części jeziora Liurnia. Ten obdarzony lepkimi rączkami pistolet ukradł sobie magię ognia, na którą będziecie musieli uważać, a do tego jest dobrze obeznany w starożytnej sztuce walenia głupców po głowie wielkim kolczastym biczem. Na szczęście wszystkie jego magiczne ataki są telegrafowane czerwoną, okrągłą runą, a animacje walki wręcz są dość długie, więc macie sporo miejsca na kontratak.
Chociaż na samym początku gry widzimy, jak obrońca drzewa przechwala się swoimi umiejętnościami, radzimy unikać tej potyczki, dopóki trochę nie podlewelujecie. Jeśli oznacza to uciekanie w popłochu za pierwszym razem, gdy się na was rzuci, to niech tak będzie, nie ma się czego wstydzić. Kiedy będziecie gotowi do starcia, przyjdzie wam stawić czoła szerokiemu i zróżnicowanemu wachlarzowi ruchów, który utrudnia wykonywanie uników, więc jeśli wasza tarcza jest w stanie temu sprostać, najlepszym rozwiązaniem będzie blokowanie ciosów. Pamiętajcie o zachowaniu dystansu, gdy przeciwnik wzbija się w powietrze, żeby wykonać uderzenie tarczą, ponieważ jego zasięg jest znacznie większy niż można by się spodziewać, a każdy, kto znajdzie się na polu rażenia, może zostać powalony jednym strzałem. Najlepszym rozwiązaniem jest chyba, jak to śpiewała Metallica, zwalczyć ogień ogniem, wsiadając na konia, rzucając się do ataku, a następnie błyskawicznie wycofywać się przed potężnymi machnięciami włócznią, które w 60 klatkach na sekundę w trybie wydajności wydają się być jeszcze szybsze. Utrzyjcie nosa wymienionym cwaniaczkom, a będziecie gotowi stanąć do walki z najgroźniejszymi przeciwnikami w Elden Ring. Złote drzewo i jego mniejsi kuzyni wyglądają wspaniale w rozdzielczości 4K na konsoli Xbox Series X, ale bądźcie czujni. Przeważnie strzegą ich obrońcy, którzy mogą was zabić dwoma uderzeniami. Awatary złotego drzewa spotkacie na całej mapie obok mniejszych złotych drzew i choć różnią się one znacznie poziomem trudności, to te trudniejsze są naprawdę ciężkie. Ponieważ mają one tendencję do zapuszczania korzeni w jednym miejscu, łapiecie mam nadzieję, najlepiej wskoczyć na grzbiet strugi i spróbować rozegrać walkę metodą uderz i uciekaj. Warto też od czasu do czasu zsiąść z konia i przygotować kilka ognistych kociołków do rzucania. Margit Upadły Omen to przeciwnik, którego znamy już od jakiegoś czasu, ponieważ pojawił się w zamkniętych testach sieciowych jakiś czas temu, co jednak wcale nie oznacza, że teraz będzie łatwiej. W swoich dwóch postaciach Margit dysponuje brutalnymi atakami krótko- i dalekosiężnymi, wyprowadzanymi masywnymi kończynami, a także długimi kombosami, które mogą szybko wyczerpać poziom staminy, jeśli trzymamy LB próbując je zablokować. Jeśli jednak byliście na tyle łaskawi, żeby we wcześniejszych etapach gry pozostawić łatę przy życiu, możecie zdobyć od niego przedmiot o nazwie Kajdany Margita, który przykuje go do ziemi i pozwoli wam oddać kilka celnych ciosów, albo nawet użyć magii dystansowej, takiej jak Glintstone, jeśli wasza postać to potrafi. Margit jest również podatny na krwawienie. Nie zobaczycie, jak rośnie jego licznik utraty krwi, ale jeśli zadacie mu 5 lub 6 uderzeń maczugą lub pałką, powinniście zdołać go wypełnić i wyrządzić przeciwnikowi całkiem spore obrażenia. Kolejnym bossem, z którym gracze zamkniętych testów sieciowych wiążą niezbyt miłe wspomnienia, jest latający smok Agheel, który chętnie spada z nieba w pobliżu ruin smoczego pogorzeliska.
Ataki w głowę Agila zadadzą największe obrażenia, ale tam też znajdują się wszystkie jego zęby, więc dłuższa broń taka jak miecz półtoraręczny czy włócznia przydadzą się, jeśli chcecie trafić w głowę, nie dając się przy tym skonsumować. Wielkie miecze i młoty dwuręczne również zadadzą Agilowi potężne obrażenia, ułatwiając wyprowadzenie krytycznych uderzeń. Załatwcie wcześniej człowieka bestię, a będziecie mieli do pomocy talizman czerwonego smoka, który osłabi jego ogniste ataki. Kolejnym bossem, na którego mieliśmy oko od jakiegoś czasu, jest Godrick Zszywaniec. Ze swoimi licznymi rękoma i ogromnym złotym toporem, który lubi w nich trzymać, Godrick to prawdziwy koszmar potrafiący atakować lawinami ciosów o ogromnym zasięgu. Sprawy przybierają jeszcze gorszy obrót w drugiej fazie, gdy przyspiesza, a na jednej z rąk wyrasta mu głowa smoka, której używa jak miotacza płomieni, więc ognioodporna zbroja może okazać się przydatna. Jeśli mijając barykady na drodze do areny Godricka porozmawialiście z Nefeli, będziecie mogli ją przywołać, co jest świetnym sposobem na odwrócenie uwagi Godricka. Ale nawet wtedy sugerujemy, żeby wasza broń miała co najmniej plus 3 do poziomu, zanim rzucicie się na tego wielorękiego bandytę. Jest jeszcze dowódca O'Neill, który, jak sugeruje jego imię, uwielbia mówić ludziom, co mają robić. Ma on też pod swoją wodzą całą masę NPC-ów walczących na dystans i w zwarciu, którzy pomogą mu w walce. Jest wytrzymały i zadaje silne ciosy, więc korzystajcie ze strugi, żeby trzymać się od niego z daleka i jeśli to możliwe, starajcie się powoli pozbawiać go punktów życia za pomocą broni dystansowej. O'Neill jest również podatny na truciznę, więc jeśli macie pod ręką coś toksycznego, to teraz jest dobry moment, żeby to wykorzystać. Darriwil, wasalny rycerz, to kolejne trudne starcie i to na wiele różnych sposobów. Darriwil jest szybki, agresywny i staje się niewidzialny, kiedy się porusza. Może was kusić, żeby schować się za tarczą, ale uważajcie, bo nawet zablokowane ataki wpłyną na zwiększenie krwawienia. Co gorsza, okienka, w których możecie przeprowadzać kontry, są niewielkie i ograniczają was do jednego lub dwóch ciosów, jeśli nie chcecie ryzykować odniesienia obrażeń. Zdecydowanie jest to jeden z tych przeciwników, w przypadku których musicie dokładnie poznać schematy walki, jeśli chcecie mieć jakiekolwiek szanse na sukces. Dobra wiadomość jest taka, że nie musicie walczyć z Darriwilem w pojedynkę. Wystarczy pstryknąć palcami przed ruinami mglistego lasu, a zwrócicie na siebie uwagę potężnego wojownika, półwilka Blaiddda. Okazuje się, że ma on na pieńku ze starym Darriwilem, więc następnym razem, gdy udacie się do wiecznego więzienia rycerza bez pana, znajdziecie tam jego znak przyzywający. Na koniec musimy opowiedzieć o pradawnym bohaterze z Zamor. Szczerze mówiąc, nie wiemy, co jest w nim takiego bohaterskiego, bo to w zasadzie tylko wielki, władający magią lodu pajac. Ma mrożący krew w żyłach atak zionący, który z pewnością przyprawi was o dreszcze, a jeśli uda wam się pozbawić go połowy życia, nałoży na swój miecz magię zamrażającą. Na szczęście nasz bohater źle znosi ataki magiczne, więc gracze rzucający czary będą tu w swoim żywiole. Myślcie o nim ciepło, omijajcie jego ataki obszarowe szerokim łukiem, a może uda wam się przeżyć. Może.
Oczywiście krainy pomiędzy nadal kryją w sobie wiele horrorów, przez które nie mieliśmy jeszcze przyjemności zostać brutalnie zamordowani, więc jest na co czekać. Aby dowiedzieć się więcej o naszych najnowszych wyczynach w Elden Ring i ogólnie o nowościach ze świata Xboxa, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie w dzwoneczek. Wypowiedzcie się też w komentarzach na temat waszych dotychczasowych rankingów bossów. Aha, no i życzymy powodzenia w następnych potyczkach. Trzymajcie się ciepło, cześć!